15 stycznia w Miejskim Centrum Kultury w Mysłowicach odbędzie się już druga odsłona cyklu spotkań podróżniczych Magia Kultur.
Cykl podróżniczy Magia Kultur ma za zadanie przybliżyć odległe kultury, kraje, miejsca, w które chcielibyśmy się wybrać, poprzez sztuki wizualne, wykłady, spotkania z podróżnikami, kino i koncerty. Tym razem wybieramy się na Bałkany. Spotkanie poprowadzi podróżnik Grzegorz Kuśpiel i zaprezentuje prelekcję pod tytułem Śladami Vlada Palownika, wampira z Transylwanii. Historia pierwowzoru wampira Drakuli ma przybliżyć Bałkany, ich wielowymiarowość, ma być punktem wyjścia do spojrzenia w szerszym kontekście na tą część świata,
Wyprawa na Bałkany już 15 stycznia o godzinie 18 w Galerii Ferment w Miejskim Centrum Kultury. Natomiast 16 stycznia o godzinie 18 odbędzie się pokaz filmowy z obszaru kina bałkańskiego.
który ma przybliżyć nam codzienne, niecodzienne życie na Bałkanach.
To nie koniec atrakcji, jakie przygotowało Miejskie Centrum Kultury dla fanów kina.
Zapraszamy również na kolejne spotkanie w ramach DKF-u. Tym razem zobaczymy film Banksy'ego Wyjście przez sklep z pamiątkami. Sensacyjny, partyzancki, mówiący o sztuce ulicznej, a także na najnowszą propozycję Miejskiego Centrum Kultury, czyli kino w każdą niedzielę. To propozycja bardziej komercyjnego kina dla dzieci i dla dorosłych. O godzinie 12 będą prezentowane animacje, filmy familijne, natomiast o godzinie 18 filmy dla nieco starszych, dla dorosłych i młodzieży. Szczegóły w dziale animacji Miejskiego Centrum Kultury w Mysłowicach.
Wszystkich miłośników kina zapraszamy do Miejskiego Centrum Kultury. Magdalena Warchoł, Marcin Janota, Telewizja Mysłowice.